Pragnę Cię, Panie, wysławiać całym swoim sercem, opowiadać o Twych wszystkich cudownych dziełach. Chcę się cieszyć i radować Tobą, chcę opiewać Twe imię Najwyższy. Skoro mój wróg wycofuje się, osłabną, zginą i inni przed Twoim obliczem. Ty bowiem badasz mą sprawę i moje racje, zasiadając na tronie, bo Ty wyrokujesz o sprawiedliwości. Ukarałeś narody i zginął bezbożny. Skreśliłeś ich imię na zawsze i na wieki wieków. Miecze nieprzyjaciela zupełnie omdlały, a Ty miasta zburzyłeś i pamięć o nich zginęła wraz z ich sławą. A Pan istnieje na wieki, tron swój ustawił do sądu. On sam będzie sądził sprawiedliwie zamieszkane lądy. On trafnie osądzi ludy. Pan jest ucieczką dla ubogiego, wspomożycielem w porze ucisku. Niech ufają Tobie znający Twe imię. Ty bowiem, Panie, nie opuszczasz tych, którzy Cię znaleźli. Śpiewajcie na cześć Pana, który mieszka na Syjonie. Mówcie głośno wśród narodów o Jego dziełach, że ten, który odpłaca za przelanie krwi, pamięta o nich, nie zaniedbuje wołania biednych. Zmiłuj się nade mną, Panie, spójrz na moje poniżenie ze strony mych wrogów. Ty mnie wyprowadzasz z przedsionka śmierci na wyżyny, bym wygłaszał wszystkie Twoje uwielbienia w bramach córy Syjonu. Będę się więc radował Twoim wybawieniem. Wpadli poganie do zgubnej jamy, którą sami przygotowali w sidle, które ukryli. Zamknęła się ich noga. Pan daje się poznać jako sprawujący sądy. W kleszcze dzieł rąk swoich dostanie się człowiek występny. Niech odejdą występnie do świata umarłych, wszystkie narody zapominające o Bogu. Nie na zawsze w niepamięci pozostawać będzie nędzarz. Wytrwałość cierpiących niedostatek nigdy nie pójdzie na marne. Powstań, Panie, niech się człowiek nie utwierdza w swojej przewadze, niech narody staną przed Twoim sądem. Ustanów, Panie, prawodawcę nad nimi, niech wiedzą narody, że są tylko ludźmi.